Ostatnia bramka. A nie, tam jeszcze coś jest. O, drag jeszcze jest. No dobra. Nie zauważyłem, że można zjechać niżej. No dobra. Robimy mały eksperyment. Zobaczymy, ile z zainteresowania spadnie po dragu z Mustanga. Oczywiście drag rozegramy w Porsche. U, u. Czas leci. Czyli jeszcze z dragiem trzeba się będzie użerać. Dobrze, że to zauważyłem. No. Coś te dwie próby czasowe były trochę za mało dla mnie. Czy się sprawa wyjaśniła. Hmm. O, teraz po, obowiązkowo musimy jechać pod stadionem. Czyli pokażę, jak to wygląda. Z tej strony stadionu. Nie tyle pod stadionem, co przy niezabudowanej. O, przepraszam. Jeszcze dwie bramki. U, daleko jest do, do piątej. Ciśniemy, ciśniemy. O. <laughs> To było dopiero dowcipne. Tu przez naszą hopę. Tu trzeba pamiętać o tej kryjówce. Prawda się przydaje w trakcie pościgów. Teraz um, tu jest krótsza strona, trasa i meta. Czyli jeszcze raz szybka zmiana auta i tego draga wyhaczyć. O Jezu. Jeszcze z dragiem się bawić. Uff. McLaren, niedobrze. Tu uważamy. Tu zmieniamy pas, tu zmieniamy pas. Oj, ktoś się rozbił. A, a ja wygrałem. Dobra, zobaczymy, ile spadło zainteresowania z Mustanga. Nic. I dobrze. Czy jeszcze raz. Zaliczone, zaliczone, zaliczone. Ostatnia próba czasowa. To będzie kolejny długi i hardkorowy pościg. Cztery kolczatki to jest dużo. Ale od razu będę cisnął na, na tą tutaj obwodnicę Rosewood. O! Hmm, czas mi leci. Dwie sekundy przed końcem. Trzy, niecałe. Czyli do drugiej też będę na styk.
dziesięć. O, ciekawa ta próba. Cały czas na styk. No tak to już jest z próbami, kiedy to bramka pierwsza jest blisko celu. Znaczy, <laughs> jaki tekst? Blisko nas. O. Co to miało być? Nie pamiętam, że mi się coś takiego wcześniej przytrafiło. Miasto jest dziwnie puste. Dalej tracę. Nie mam żadnej przewagi. Cały czas na styk. Jeszcze dwie bramki. A potem ten pościg. Nie, naprawdę nie chce mi się w sumie. Tak, tak, wiem, nie nadążam. To będzie wstyd, jakbym nie zdążył do mety w próbie czasowej, w trybie kariery. A nie, trochę... Trochę opadło zainteresowanie, miałem więcej. Bo, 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 bo. Dobra. Przechodzimy do kamieni milowych. siedem minut trzeba będzie z nim jeździć. Jedziemy do Rosewood.
Dispatch, Delta twenty. Uh, still waiting on that uh, twenty-eight twenty-nine K. I'm gonna pull him over. Suspect is in a white Mustang. Speeds are way over the posted limit and climbing.
No pewnie.
Uh, vehicle's taking off. Code three pursuit.
No i teraz ten poziom się nabija sensowną prędkością. Przepraszam. U, jadę za wolno, żeby skosić.
Co ty nie powiesz?
Everyone, heads up. I want a tight ten sixty-five as quick as possible. Jump on him when he slows down.
A, chciałem skosić to.
Give me everything you got, dispatch. We're having a hard time with this guy.
O, hard time to ty będziesz miał dopiero.
Copy, three Delta twenty. I've got ground units clearing up and en route.
Przepraszam.
Yeah, ten fifty, I'm still code three here.
Wciąż dziesięć radiowozów i oby te dziesięć się utrzymało. A ja mam uszkadzać radiowozy? Tak, więc no dobra, no to trzeba wszystkie poobijać, nie? Jest pierwsza blokada.
This guy's just too fast, man. I'm on him. He just rammed through those patrol cars. He's through. Still mobile.
Ups, jest trzeci poziom.
All units, C D advises pursuit now condition three.
Zaraz znowu wszystkie poznikają, już jeden zniknął, zaraz zniknie reszta.
All units, uh, State Patrol is now in command of this chase.
Druga blokada. Nie, tak nie. Tego bijemy, tego bijemy.
We're gonna slow this down. Gone through the block.
Co, rzecznego mnie zaliczyli jako uszkodzonego? Co oni sobie jaja robią?
Minimum damage.
O, tego już zaliczył.
I can't get into position.
Ciebie uszkodziłem?
Charlie two. On scene.
Chcą zamknąć. Trzeba uważać. Chcą zamknąć.
Dispatch, I'm gonna need some more backup. Driver's giving us a lot of trouble.
O, fuck.
Roger that, Sierra nine. Unit,
Suspect pushed his way through the roadblock.
No, na razie mam więcej zniszczonych niż uszkodzonych.
Uh, we'll probably uh, let's do a ten seventy-five if I can get around it.
To jest rzadkością. On będzie chciał dziesięć siedemdziesiąt pięć znowu. Muszę się nauczyć tych terminów. Tu tak, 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 tędy, dobrze. Blokada, super.
I advise on your situation.
Tym razem z suwów. Bo
No change. I'll give the other districts a heads up.
dziesięć tysięcy za lekkiego suwa? Super.
Negative on the stop. He's still going. All right, get ready to take him out. I'm gonna force him over.
Ile już blokad przejechaliśmy?
He's running a block. I'm not gonna get in there.
Uuu, chciał przyhamować. Cztery blokady z dziesięciu. Piąta z dziesięciu.
Front of him.
Chyba ich popsułem. O! I to jest właśnie ten moment. <laughs> Tak, kiedy nic nie przyjeżdża i nagle przyjeżdża.
Dobra, w końcu się ruszył. Jest szósta blokada. Pół.
This guy's causing a lot of damage. We may have to terminate this chase.
I driver punch through the block.
Overtaking suspect.
Jeszcze chwila czasu została do czwartego poziomu.
Hold on. I'm gonna get ahead of him.
No. Jest siódma blokada. Bo. Zniszczyłem go, nie uszkodziłem. Niedobrze.
Negative on the stop. He's still going.
Dobrze. O tak. O, już posiłki przyjechały. Ja się zastanawiam, co ten koleś tam robi. Uuu, uu, uu. Przy tej ilości radiowozów czołówka z tirem byłaby niebezpieczna. Dobra, jesteśmy w połowie kamienia milowego już przepychanki. Jeszcze dwie minuty do... Trzeba jechać co najmniej. O, wow. Nie zauważyłem suwa. Zaraz będzie czwarty poziom, także... Ale rzeźnia się z tyłu robi.
Close the distance.
Teraz mamy czwarty poziom.
Right behind you, ten twenty-three.
Czoła raczej.
Lost visual on suspect. D C B, stand by.